Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w miejscu szczególnym i również z okazji szczególnej, bo to dzisiaj kończymy kampanię do Parlamentu Europejskiego. Kończymy ją w Olsztynie, w miejscu, jak już powiedziałem, szczególnym, przed Filharmonią, gmachem Filharmonii Olsztyńskiej, która jest dowodem na to, iż warto było w 2004 roku podpisać akt akcesyjny Polski do Unii Europejskiej, bo przecież została zbudowana. Rozpoczął budowę tego wspaniałego obiektu, obiektu marzeń, nie tylko samych mieszkańców Olsztyna, Andryński, ówczesny marszałek, a kończył i realizował w całości Janusz Lewandowski, który jest wśród nas dzisiaj. Wśród nas jest również dzisiaj są kandydaci, jest lider listy Sojuszu Lewicy Demokratycznej Unii Pracy do Parlamentu Europejskiego, jest pani żona Kieres-Salamoński, kandyduje również od nas. No i oczywiście młodzież, ci, którzy najczęściej i najbardziej pracowali ciężko, żeby wiedza o nas, kandydatach, była pełna, a może nawet jeszcze pełniejsza niż sami uważamy, a żeby nasi wyborcy chcieli na nas, na listę Sojuszu Lewicy Demokratycznej Unia Pracy zagłosować. Bardzo proszę, panie profesorze.
Od 35 lat odbywają się bezpośrednie wybory do Parlamentu Europejskiego, co 5 lat. Ja nie chcę już się rozwodzić nad niedemokratyczną, moim zdaniem sprzeczną z konstytucją ordynacją wyborczą, która
To już wszyscy wiedzą.
upośledza możliwość reprezentacji mniejszych województw, zwłaszcza z Polski Północno-Wschodniej, w sensie swoich przedstawicieli do Parlamentu Europejskiego. Ale te dwa ogromne województwa, które składają się na okręg numer 3, notabene lista SLD-UP to nosi też numer 3, więc taka zbieżność ciekawa. Ogromny obszar, teren większy od Szwajcarii, większy od Holandii, półtora razy większy od Belgii, stosunkowo skromnie zamieszkały, dlatego ważna jest frekwencja, dlatego bardzo przede wszystkim zachęcamy do głosowania pojutrze generalnie, bo Francuzi mają takie powiedzenie les absents ont toujours tort, czyli nieobecni zawsze nie mają racji. My byliśmy, ta dziesiątka kandydatów, w skład których wchodzi między innymi szóstka wspaniałych kobiet, byliśmy w trakcie tej kampanii we wszystkich 21 powiatach Warmii i Mazur, choć może nie we wszystkich 116 gminach, we wszystkich 17 powiatach województwa podlaskiego, choć może nie we wszystkich 118 gminach, i rozmawialiśmy z ludźmi, słuchaliśmy i dużo się też nauczyliśmy. Te wybory są szalenie istotne.
Dlatego, że Unia Europejska jest na zakręcie.
Byliśmy też na uczelni, panie profesorze.
Byliśmy na uczelniach, ja nawet grałem w turnieju brydżowym w Łomży, który wolałem go nie wygrać, ale niestety tak się stało, bo to jak się wygra, to ktoś powie, że ustawiony turniej.
Tak. Także byliśmy wszędzie.
Natomiast Unia znajduje się na zakręcie, dlatego że z jednej strony, i trzeba zawsze przypominać, Polska 10 lat temu weszła do tej kluczowej instytucji całego kontynentu, niemal całego 28 państw i to Sojusz Lewicy Demokratycznej wtedy wprowadził Polskę. Sam pamiętam, brałem udział w tych finalnych negocjacjach i 1 maja pamiętam, gdy flaga polska w Dublinie po raz pierwszy wchodziła, została wciągana na maszt. I bardzo dużo skorzystaliśmy ze środków unijnych, ale jest również brak satysfakcji pod wieloma względami, ponieważ jest prawie 30 milionów bezrobotnych w Unii Europejskiej, a tu szczególnie w Polsce Północno-Wschodniej, Warmii i Mazury bezrobocie ponad 20%, są powiaty, gdzie jest bezrobocie 30, niemal 40%. Podobnie jest na Podlasiu. Nie zawsze te środki zostały właściwie wykorzystane. Nie ma obwodnicy Olsztyna, nie ma obwodnicy Białegostoku, nie ma lotniska w Białymstoku, nie ma lotniska, tak i wielu innych miast powiatów, nie ma lotniska w Białymstoku.
Bartoszyc, Bartoszyc.
Władze PO, PSL nie potrafiły nawet oddać do użytku lotniska w Szymanach, które było przecież kiedyś lotniskiem zapasowym Układu Warszawskiego. Ale jest coś ważniejsze niż niezbyt dobre wykorzystanie środków unijnych. Mianowicie w Polsce rządzi od 9 lat prawica. W Unii Europejskiej od wielu lat rządzi również prawica. I ta prawica preferowała jakby interesy banków czy upadających państw, takich jak Grecji, aniżeli koncentrowała się na losie poszczególnych ludzi, małych i średnich przedsiębiorstw i zwykłych ludzi.
Interesy kapitału.
I Unia Europejska musi się zmienić, i to było główne motto kampanii SLD, zmienić w jakim kierunku. Nie może być tylko unią gospodarczą czy unią polityczną i myśleć o tym, jak stanie się jeszcze unią obronną w sensie właściwych zdolności gwarantujących nasze bezpieczeństwo, ale musi być unią zwykłych obywateli. Musi być unią społeczną, unią socjalną. Te środki mają przede wszystkim być unijne, wykorzystane na tworzenie miejsc pracy. Wtedy nie będzie takiego odpływu młodych za granicę. I drugi element, że musimy krytycznie oceniając aneksję Krymu, krytycznie oceniając pod wieloma względami to, co się dzieje na Ukrainie, opowiadając się za integralnością tego państwa, którego niepodległość uznała po raz pierwszy Polska i pierwsza na kilka godzin przed Kanadą, musimy pamiętać, że my z jednej strony mamy Unię Europejską, do której sami należymy, ale z drugiej strony jesteśmy regionem, który graniczy z Rosją, 210 km, cała granica Polski z Rosją. I żeby właściwie wykorzystać mały ruch graniczny, podobnie Podlaskie, które w dużej mierze żyje ze środków, które zostawiają Białorusini, miliard złotych w zeszłym roku. Więc wierzymy, że jeżeli będzie reprezentacja Polski. Wśród tych 51 osób będzie jak najwięcej osób z lewicy, bo nie warto głosować na PiS, który jest eurosceptyczny, a nawet antyunijny. Nie warto głosować na PO, PSL, które jak widać opowiadają się za interesem wielkiego kapitału, a nie za interesem zwykłych ludzi. W ostatnich dniach okazało się, że Andrzej Celiński, jeden z najbardziej doświadczonych ludzi kandydujących z twojego ruchu, wycofał się z kampanii, że Kazimierz Kutz powiedział z twojego ruchu również, że żałuje, że kandyduje, więc my jesteśmy jedyną lewicą w Polsce i mamy szansę, że nasza rodzina, czyli socjaliści i postępowi demokraci staną się największym ugrupowaniem w tym Parlamencie Europejskim, że Martin Schulz ma szansę być nowym przewodniczącym Komisji Europejskiej i wtedy ten zwrot ku właściwej polityce, która będzie satysfakcjonowała zwykłych obywateli, będzie zapewniony. I z taką nadzieją, z ostrożnym optymizmem idziemy do tych wyborów niedzielnych.
Bardzo proszę, pytania, proszę.
Jak Państwo oceniacie swoje szanse na zdobycie mandatu w naszym okręgu?
No, pan redaktor zadał pytanie, mając świadomość, że tu nie ma przydzielonej liczby mandatów. Na tym polega absurd tej ordynacji. Gdyby brać pod uwagę, że jest 51 mandatów i populacja obu tych województw 2,5 miliona, to tu powinno być przydzielonych 3,5 mandatu, no, 4 lub 3. Natomiast dwukrotnie było tutaj tylko 2 mandaty, bo one idą głównie do tych wielkich okręgów.
Alkohol niszczy szare komórki.
Więc jeżeli, tu, żeby był mandat dla SLD, musi być dość duża frekwencja, ale ważne jest też głosowanie na ludzi, bo tu było dwóch eurodeputowanych poprzednio, no, z których jeden odniósł taki sukces, że skończył studia, przedstawiciel PO, a później odebrano mu immunitet i został skazany. Myślę o Krzysztofie Lisku, a drugi, Jacek Kurski, który w tak zwanym międzyczasie zmienił ugrupowanie i teraz kandyduje z Warszawy i dał się poznać tylko z szybkiej jazdy po drogach obu województw. Więc ważne, żeby mieć tutaj przedstawicieli, którzy będą nie spadochroniarzy, nie ludzi tak jak przedstawiciel PiS-u, który nie jest profesorem, jest doktorem habilitowanym, jest profesorem uczelnianym, nie powinien używać tego tytułu.
Tak zwanym tytułowym.
Tylko ci, którzy znają te realia i wierzę, że prędzej czy później ta niedemokratyczna, moim zdaniem sprzeczna z konstytucją ordynacja zostanie zmieniona, ale dopóki nie zostanie zmieniona, trzeba głosować według tych reguł, które obecnie panują.
Szanse są duże, jeżeli będzie duża aktywność wyborców. Szanse są duże Sojuszu Lewicy Demokratycznej, czy też przedstawiciela, kandydata Sojuszu Lewicy Demokratycznej, jeżeli aktywność wyborców będzie duża w województwie podlaskim i warmińsko-mazurskim. To jest Warunek i gwarant, że będzie to właściwa reprezentacja tego okręgu wyborczego. W przeciwnym razie to znowu będą ci, którzy nic wspólnego z tym terenem. Kiedyś mówiliśmy, że jest to ściana wschodnia, później zaczęliśmy mówić coraz częściej, jest to ściana płaczu, a dzisiaj to nawet już niektórym płakać się nie chce, bo oczy wyschły, bo łzy nie ciekną. Z biedy, która jest na Warmii i Mazurach też.
Warto dodać na koniec, że te wybory mają też dodatkowe...
To jeszcze nie koniec. Ja ci przerwałem,
Nie, ale na koniec naszego spotkania, chyba że będą jeszcze inne pytania.
no.
Te wybory mają szczególne znaczenie, ponieważ one otwierają sekwencję 4 kampanii wyborczych. Prawdopodobnie 16 listopada, musi to ogłosić prezydent, odbędą się wybory samorządowe, lokalne i regionalne, pierwsza ich tura. Później w przyszłym roku mamy wybory w połowie roku 2015, wybory prezydenckie i to najważniejsze z punktu widzenia struktury, w październiku 2015 wybory do Sejmu i Senatu, zwłaszcza do Sejmu. Więc ponieważ nie było 3 lata wyborów, to wszystkie ugrupowania i partie polityczne no, wystawiły tutaj pierwszą ligę, kandyduje 130 posłów, kandyduje bardzo wielu i tuziny byłych posłów, kandyduje bardzo wielu ludzi zajmujących rozmaite stanowiska w administracji.
W skali kraju. W skali kraju.
Czyli to będzie taki prawdziwy test siły lub słabości poszczególnych ugrupowań. Wiele nowych ugrupowań funkcjonuje.
Aż do...
Ludzie sobie nie zdają sprawy, jak trudno jest przekroczyć próg 5% w tak dużym państwie jak prawie 39-milionowa Polska. Bardzo trudno.
Ja nie wiem, czy tak trudno, panie profesorze. Jeżeli przy niskiej frekwencji 300 tysięcy wystarczy, żeby przekroczyć 5%,
400 tysięcy, no ale nie ma żadnego znaczenia w każdym razie.
nie sprzeczajmy się o te 100 tysięcy, prawda? To nie jest tak wiele. Ja myślę, że warunek podstawowy być obecnym przy urnach.
Nie, ale
Zachęcamy Państwa, koniecznie.
Ja jeszcze chciałabym jedno słowo dodać.
I bardzo proszę, bardzo proszę.
Bardzo, bardzo ważne, bo o tym nikt nie mówi. Akurat nasze województwo, warmińsko-mazurskie i podlaskie, oprócz tego jeszcze lubelskie, mamy specyficzną sytuację. Wielu kandydatów złożyło wiele bez pokrycia obietnic, a tak naprawdę nikt nie będzie walczył w Parlamencie Europejskim właśnie za nasze województwa. My musimy pamiętać, my jesteśmy zewnętrzną granicą Unii Europejskiej. Część środków została już rozdysponowana z Funduszu Bezpieczeństwa. Zadecydowano o tym bez nas. Przez ostatnie 5 lat nie mieliśmy ekspertów w obszarze bezpieczeństwa wewnętrznego w parlamencie. I dzisiaj te środki będą alokowane właśnie tu, na zewnętrznej granicy Unii. To my tak naprawdę, mieszkający tutaj, wiemy i na nasze życie największy wpływ ma prawodawstwo unijne, nie prawodawstwo nasze, ponieważ tylko i wyłącznie do Rady Unii Europejskiej i Parlamentu Europejskiego należy kompetencja granicy zewnętrznej Unii. Więc to, kogo wyślemy do parlamentu, zadecyduje o tym, co się będzie działo tak naprawdę na granicach naszych województw.
mówi to pani Salamoński-Kieres, policjantka,
Zachęcam do głosowania.
Salamońska.
doktorantka z dużym doświadczeniem w negocjacjach w tej kwestii.
W Parlamencie Europejskim i w ogóle w całej Unii Europejskiej. Pamiętajmy też, że w ogóle prerogatywy tego parlamentu ogromnie wzrosły na podstawie traktatu lizbońskiego.
Po traktacie lizbońskim dokładnie.
Panie pośle, jeszcze jedno zdanie. Komentarz do Korwina-Mikke i Nowej Prawicy, do rosnącej nowej siły politycznej. Sam pan powiedział, niedługo kolejne wybory. Może się Korwinowi udać przekroczyć odpowiednie progi. Smutek?
Ja osobiście znam Janusza Korwina-Mikke nie wiem ile lat, jeszcze z czasów studenckich poznałem go, ponieważ przychodził do nas na Wydział Chemii Politechniki Warszawskiej jako brydżysta. On był bardzo...
Zawsze był taki skrajny?
Nie, on był, ja go poznałem jako teoretyka gry w karty, sam grałem w pierwszej lidze brydżowej i Janusz Korwin-Mikke, który trafił pierwszy, jedyny raz do Parlamentu Polskiego, do Sejmu w 1991 roku, wtedy nie było żadnego progu wyborczego, on wówczas przygotował tę słynną ustawę taką lustracyjną, gdzie wśród głównych działaczy doszukał się spiskowców i ludzi niegodnych. To była straszna atmosfera. Więc ja zawsze mu mówiłem, Janusz, ty jesteś dużo lepszym brydżystą, zwłaszcza teoretykiem, bo praktykiem też tej gry był gorszym, niż politykiem. Ja wierzę, że Janusz Korwin-Mikke nawet w tej sprawie, nie powiem z kim się założyłem o dużą rzecz, że nie przekroczy progu 5%. On oczywiście mami, prowokuje, głównie ludzi młodych, ale ci młodzi przede wszystkim nie głosują. I wierzę, że to byłby zły obraz Polski, gdyby taka struktura, taka formacja, która i nie z taką retoryką, no, która nie szanuje ani praw kobiet, ani praw osób niepełnosprawnych, których mamy 5 milionów, weszła do polskiego Sejmu, ponieważ ona by mogła wzmocnić ten obóz sił jakby skrajnych, antymigranckich i nie tylko, eurosceptycznych.
Z taką retoryką, bo to jest w ogóle
I mam nadzieję, że te skrajne ugrupowania, również takie jak Solidarna Polska i inne nowe ugrupowania, dla których jest sprawa życia lub śmierci, bo dla SLD my jesteśmy dzisiaj trzecią siłą polityczną. Chcielibyśmy być drugą i wierzymy, że społeczeństwo jest zmęczone już, ma dosyć tego, że Platforma i PiS, które są pod wieloma względami ugrupowaniami bliźniaczymi i żerują na wzajemnym podżeganiu takiej niechęci do siebie. My odzyskujemy powoli zaufanie, które utraciliśmy jako SLD. Jestem przekonany, że w każdym etapie tego czwórskoku będziemy mieli lepszy wynik.
budzenie takich fobii różnych może przez skrajne ugrupowania, w tym również Korwina-Mikke, to się może w sposób bardzo poważny odbić na naszych mieszkańcach dzisiaj Europy, Unii Europejskiej. To, co się dzieje W Wielkiej Brytanii, we Francji, powoli, nawet we Włoszech, w Irlandii. To przecież uderza bezpośrednio w Polaków, tam pracujących. Tam już dzisiaj to zrobione. Jeżeli Korwin-Mikke mówi, używając jego języka, jego retoryki, no to my odsuniemy ich od koryta, no to dlaczego członkowie jego rodziny, łącznie z nim, kandydują do Europarlamentu? No tu jest i właśnie te manienie, o którym to była mowa, młodego pokolenia takimi zwrotami staje się no, niegodne, myślę, polityka, czy też człowieka, który jest znany właśnie w sporcie bardziej jak w polityce.
Ja mam duży szacunek dla pana Korwina-Mikkego jako świetnego brydżysty i właśnie szachisty, ale
Ale przegrywał turnieje ze mną wielokrotnie, także
<laughs> przegrywał, ale trzeba
A szacunek pozostaje.
powiem nieskromnie.
powiedzieć, że słowa mają swoją konsekwencję.
No.
Niektóre idee pięknie brzmią i łapią za serce, natomiast słowa mają swoją konsekwencję. W pewnym momencie trzeba zacząć działać i wprowadzać to w życie. I to jest bardzo trudne, o tym niektórzy politycy zapominają.
I to powoduje, te skrajne ugrupowania w różnych krajach powodują, że te duże ugrupowania konserwatywno-chadeckie, typu niemiecka CDU, CSU, brytyjscy konserwatyści, francuska UMP i polska Platforma też ulegają częściowo im. Mogę powiedzieć na przykład Platforma pisieje. To jest bardzo przykre.
Pewnej erozji własnych programów, ideologii. Ale na tym kończymy. Dziękuję Państwu serdecznie i chóralnie, chórem mówimy.
Dzięki wielkie.
Szanowni Państwo, zapraszamy do urn wyborczych 25, czyli pojutrze.
I rozważenia głosowania na listę numer 3.
Rozważenia.
Okręgu numer 3.
Tak.
Bezwzględnie.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.